Dzisiaj mija rok.
Rok od momentu, kiedy mieliście kolejną szansę, by odmienić los milionów zwierząt.
Zwierząt, które każdego roku cierpią i umierają w bólu i cierpieniu na fermach futrzarskich w Polsce.
Dokładnie rok temu Partia Zielonych złożyła do laski marszałkowskiej projekt zakazu hodowli zwierząt na futro. Zakazu, którego chce zdecydowana większość Polek i Polaków.
Zakazu, który we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku poparliście liczbą trzystu pięćdziesięciu sześciu głosów.
Dlaczego więc przy tak ogromnym poparciu społecznym i politycznym projekt trafił do sejmowej zamrażarki?
Dlaczego po raz kolejny zabrakło wam odwagi, aby stanąć po stronie tych, którzy nie mogą walczyć sami o swoje prawa?
Polska to największy producent futer naturalnych w Europie, ale to żaden powód do dumy.
Drodzy politycy, macie moc, aby zakończyć cierpienie milionów zwierząt.
Reprezentujecie naród, który jest pełen empatii i współczucia dla zwierząt. Wsłuchajcie się w głos Polek i Polaków.
Czas wprowadzić zakaz hodowli zwierząt na futro w Polsce.